Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Przyjrzyj się rysunkowi. Z klocków o wymiarach 45 mm na 84 mm na 20 mm i układamy dwie wieże w sposób pokazany na rysunku. Ile co najmniej klocków potrzeba do ułożenia obu wież, to oczywiście wieży, aby wysokości były jednakowe? Jaką wysokość miałaby tak utworzone wieże? Ok. No to musimy tutaj zauważyć, że wysokość tej pierwszej wieży to jest wielokrotność liczby 84. Wysokość drugiej wieży to będzie wielokrotność 45. Dlaczego? No bo tutaj mamy wysokości. Hop. To musimy sobie tutaj znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność liczb 84 i 45. Ok. Czyli mamy rozkład na czynniki pierwsze 84. Pamiętajcie, że tutaj znajdują się tylko liczby pierwsze, czyli takie, które dzielą się przez same siebie i przez 1. I 1 nie jest taką liczbą, bo spełnia tylko jeden warunek. No to zaczynamy tutaj od dwójki, bo dzieli się na 2 i na 1. Mamy 42. No to znowu na 2. 21. To na 3. 7, 7, 1. Oczywiście, jak zaczęlibyście tutaj inaczej, to wyniki w tym miejscu będą inne, ale tutaj będzie inna kolejność, ale cyfry nam się nie zmienią, więc bez obaw, że stwierdziliście na przykład, że od razu podzielicie sobie przez 7 albo przez 3. Tak samo tutaj. Zresztą pokażę. To jest krótsze. Że jak tutaj zrobimy na 3, a tutaj start na 5, to będziemy mieć 15, to będziemy mieć 9. To tutaj lecimy teraz piątkę, będzie 3, 3, 1, a tu będzie 3, 3, 3, 1. I widzimy, że tu jest piątka, piątka, trójka, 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 trójka. Mamy dokładnie te same cyfry, więc nieważne od czego tutaj rozpoczniemy. Zaznaczamy sobie teraz cyfry, które nam się powielają. I to jest tylko ta trójka. Więc najmniejsza wspólna wielokrotność liczb 84 i 45 to 84 Razy niezaznaczone cyfry, czyli 5 razy 3, czyli robimy sobie 84 razy 15 i to jest 1260. My to mieliśmy w milimetrach, no to milimetrów. I teraz tak, ile tu nam wyjdzie klocków tych o wysokości 84? No to robimy 1260 dzielone na 84 i wychodzi nam tutaj 15 klocków w wieży pierwszej, a w wieży drugiej wychodzi nam 28 klocków. Pytanie było, ile co najmniej klocków potrzeba do ułożenia obu wież, aby ich wysokości były jednakowe? To potrzebujemy tych i tych łącznie, czyli 43 klocków. Jaką wysokość miałyby tak utworzone wieże? 1260 mm. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.